że ja czasem mam ochotę przybiec takie Dzień dobry, dzień dobry. <grymiany> Co, że tak by ciebie <grymiany> się na słuchał. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj jestem z Wasią hey. i kręcimy trzeci odcinek serii Małe Konkretu. Prosiliście, żebyśmy nagrały body. body. Więc właśnie jest pierwsza część, tutaj możecie się na nią napatrzeć. Zapraszam więcej na moim filmie. Tak, A tutaj są moje propozycje. Stwierdziłam, że pójdę w takie wiosenne troszkę kolory. Można powiedzieć, że jak na mnie to zaszalałam. I co, będziemy mierzyć, właśnie bardzo nie mogę doczekać. Pierwsza sieciówka to jest Zara. Ta jest moja bluzka, ta jest twoja, Dzień taka moje. pistacja. Mm, ja w ogóle oh. uwielbiam ten kolor, zakochałam się teraz w kolorze pistacjowym, mam coraz więcej ubytków w tym Uuu, kolorze. To trafiłam. I Idealnie. I takie ma rękawki fajne, więc powiedziałam, że zobaczymy, bo może się to ciekawie prezentować, chciałam uh -huh. na to Pomimo, że ma taki dekolt bardzo przyszyli. także co, może od razu lecimy i przybierzemy. Ale ja się tak czuję. Powiem Wam, że to jest w ogóle bardzo takie wygodne. niby wiem, takie szerokie, ale czuję takie w paszkach. Przepierw, nie? Ma tak, tak. Letnie tak, no, parę. Ale jak to w ogóle lata, jak taki. Ja jak, jak, jak motyl. Tak, fajne. To jest tylko troszeczkę. Mam zły stanik do tego, bo jednak tutaj powinien być gładki. Tak, ja też widzę, bo ja mam taki z koronką i A. to się troszeczkę odznacza. Ale czuję się w tym bardzo dobrze. Nie wiem, czy to jest do końca w moim stylu, natomiast jeżeli chodzi o tutaj. Samą to super, się czuję hmm. w niej. No i jeżeli chodzi o mnie, ogólnie to poszerzają na no, mnie, jest to mocno poszerzające. Hmm. Nie wiem, czym się czuła na co dzień w tym komfortowo, ale nie jest to. Ale złe. myślę, że na jakąś sesję na przykład, czy coś takiego, to może być bardzo efektowne do jakichś zdjęć. Tak, bo jakieś takie większe wyjście, szkoda, że teraz takich wyjść nie ma, ale hmm. nie do końca na co dzień, na coś konkretnego, jak jakiś event. Ciekawa propozycja, to jest zdecydowanie. Ja bym no. to oceniła, kurczę, tak nie wiem, na 7. No ja w ogóle tą samą ocenę, no ja też daję 7. Daję 7. -ka. No dobra, to przechodzimy do kolejnych rzeczy i to jest takie, takie długie, no właśnie ja się dziwiam, że to jest spore też, a to jest s -ka. No to dla ja. mnie? A to, czyli dla I... będzie jeszcze większe, Oj. zobaczymy. Ej, stara, ja mam krucze. Tutaj się powinno kończyć, nie? U, ale długie, faktycznie. Ja też zobaczymy, jak to się będzie prezentowało. Szalony kolor taki, raczej w ogóle nigdy nie noszę takiej kolorystyki, także stwierdziłam, że chętnie przymierzę. Trochę mi się kojarzy jak jakaś piżamka. No właśnie, to wygląda jak takie przerośnięty bocia tak, ale fajne jest to, że można sobie regulować pliściki. Ile chcecie odkryć, to tyle pokazujecie. Ale w ogóle te takie zatrzaski, to też jeszcze bardziej mi się kojarzy z dla ejcidziusia. No cóż, przymierzymy takie body dla ejcidziusia. Mamy dwie opcje: czyli zapiętą i taką rozgiętą. Tak, powiem Wam, że kolor całkiem fajny. bałam mhm. się, że będę w nim dziwnie wyglądać, bo jednak. No, obie mamy dosyć jasne włosy, więc y, myślałam, że się trochę zgubimy tutaj z tą kolorystyką. Ale mi się podoba, tylko niestety czarny z nami no Ale oczywiście ja bym po to założyła kremowy jakiś, bo mm -hmm. inaczej by wyglądało. Ale nie jest już taka duża, jak myślałam, że jest. Tak, właśnie. Ja też się dziwiłam, bo myślałam, że to będzie takie mega długie, no bo tak wyglądało. Jak to tak to się rozkłada, że nawet jest okej, okay, ale no wiadomo, jest trochę luźne. Mm -hmm. e, nie jest to masakrycznie luźne. I tak. e, jeżeli też chodzi o te e, tutaj zatrzaski, i to zobaczcie, że jakie rodzaje to one też tak stoją. Mm -hmm. Jakby, może, można to sobie oczywiście tutaj z tyłu wywinąć i zrobić tak jak Asia, ale to też mm -hmm. jest w stanie się tak utrzymać. Tak, fajne, kurczę, podoba mi się ta w miarę bluzka, myślałam, że jest taka basic i nie zrobi na mnie jakiegoś szału, ale jest dosyć ciekawa w sumie, wbrew pozorom, ale musiałabym mieć zdecydowanie s bo, a, bo ogólnie my zawsze pytacie o rozmiary, ja zawsze mam raczej tej M-ki, a Basia ma XS-ki, jak nie ma XS-ek, no to s Tak, tak czasem s bo na przykład w zarze właśnie często najmniejszy rozmiar to jest S. Tak, ale... W sumie powiem wam, że pierwszy raz coś takiego próbuję i nawet nie da się siódemeczkę. No, nie, nie do końca aż tak leży ten kolor. To, że jest trochę za luźne, więc przecież taka szósteczka. Okej. Okay. Teraz będzie szaleństwo. Przechodzimy do berzki i to jest rzecz, Którą bym absolutnie nigdy nie wybrała. To jest moje, to jest Twoje. Proszę Dziękuję. bardzo. To jest takie wody, nie dość, że taki metaliczny ma wzór. To jeszcze ma tu jakieś wiązania. To ma jakby takie majtki od stroju, no po prostu to jest wszystko, czego bym nie wybrała. Więc powiedziałam, ja że to wybiorę. Ale kolor bardzo ładny, taka tak? Tak, To jest taka w ogóle jakby ala skóra. Tak. Mhm. Taka, e, sztucz... Dosyć ciekawe Sztuczba to jest. Skóra. Nie wiem, jak to będzie wyglądać, ale wydaje się bardzo wąskie. Zapsmy to. No tak jak myślałam, będziesz chowała widać, <grymne> tutaj w ogóle mi stanika nie zakryło, a tutaj ta część to jest w ogóle dużo za duża i to tak wystaje, właśnie się schowało. U mnie jest dobra, ale u mnie się totalnie schowało, jakby o. Ale nie, zobacz, też trochę za duże, czyli to podstaje, Tak, czyli to musi, mi to w ogóle bardzo staje, ja bałam się, że nie wejdę, to w ogóle, to w ogóle być tak. Ale mi całkowicie się to chowa w spodniach, jakby zobaczcie, to mhm. wygląda takiego miasta tam sam taki... Topik tutaj. Tak, tylko że od tyłu jest już to Zabryty. bardziej zabudowane. I Bachy sobie to przywiązała mm, z przodu, czelu, a ja zawiązałam sobie z tyłu, tutaj. tak? Jakby nie jest totalnie dla mnie, to jest mocno takie imprezowe. <grym> jakbyś jakbyś by to nie miała. Uu, to by było już takie sexy. <grym> No nie wiem co o tym myśleć w ogóle, jakby nie wiem w jakich kategoriach nawet to oceniać szczerze mówiąc. No nie no, na duże żeby to zdecydowanie nie, nie jest dobra opcja. No jakieś średnie. Ja mam malutki biust, a zobaczcie, że u mnie to jest tak idealnie, idealnie pod biust. i to czuję, że to jest tutaj takie naciągnięte, więc myślę, że nawet osoba ze średnim biustem mogłaby mieć delikatny so. problem z tym, że to by się tutaj podnosiło. Wrażenie. Kurczę, nie wiem, nie fajnie to leży na Tobie, ale chyba to nie jest jakby nasz styl, mi się wydaje. Nie, chyba nie. Ale nie jest to złe. Nie, tak jak patrzę na siebie, to ja bym to nawet tak oceniła dosyć wysoko. Myślę, że nie, nawet ósemeczka, no dobrze to leży, podoba mi się. Jest na pewno coś takiego innego. Jak szukacie, lubicie się wyróżniać, to myślę, że to jest fajna propozycja, bo jednak sieciówki zazwyczaj są klasyczne, No to jest bardzo inne. nietypowe, no tak. fajne. I tutaj też mi się to podoba, jak to się układa. No bo ja niestety, no daję tam jedynkę albo Dwójka, bo po prostu no, nic nie leży na mnie, ale na pewno o wiele lepiej. Ale dobra, nie załamujemy się. Jest kolejna jeszcze tej propozycja, też bardzo ciekawa. No to <laughs> Proszę to bardzo, żeby to Tutaj bluzeczka jest taka długa, że myślę, że będzie ciekawie. I, no i to. Co? Od razu wskakujemy, Jak widać duży dekolt. Nie wiem, co mogę więcej powiedzieć. Mam nadzieję, no to że to może tak zakryję. Jak będzie leżało? Nie wiem, to tak tragicznie jak sobie wyobraziłam w głowie, wręcz tutaj większość większość rzeczy zakrywa. Myślę, że w sumie fajna propozycja, przez to, że jest takie bardzo naciągliwe. Nie tych kciuków ci ci włożyć. To, Ja włożyłam, bo się tak zaułaś odkryła, że można kciuki wkładać. Tak, ja odkryłam i nie włożyłam. <laughs> Dosyć fajnie to. Tutaj biust trzyma fajnie. Tutaj też się dobrze układa. Śmieszne jest to, że u mnie jakby te y, paszki się chowają, a u mnie a, u są, są bardzo widoczne. No, o, w ogóle, zobaczcie, że jeszcze wyskakuje tutaj trochę taki minimalny maczek. Yyy, tak, wycięcie, ale wycięcie bardzo, bardzo delikatnie. delikatnie. Tak. Kurcze, fajnie. Mhm. To jest Ogólnie wygląda. dobrze trzyma biust, nawet mój mhm. małe, Tak, no, tak jak mierzyłyśmy coś tam u mnie i było strasznie mhm. luźne w biuście i to nie wyglądało dobrze i też było takie, taki okrągły dekolt. Tak w tym przypadku wygląda to już dużo lepiej. Kiedyś byłam fanką czarnego i wszystko co czarne to oceniałam najbardziej, a teraz bym chciała trochę inne kolory, mhm. więc może gdyby to było jednak w innym kolorze, to bym, e, na przykład kremowy, to bym... Tak, ja tak samo najlepiej się czuję w takich właśnie delikatnych biało-beżowo-kremowych mhm. odcieniach. Ale jeżeli chodzi o tej krój i o to, jak trzyma biust, to dałam nawet dziewiątkę, bo to jest Mii. fajna propozycja. Ja... mi się to podoba, dobrze trzyma ten biust, chociaż on trochę gdzieś tutaj zanika jednak, więc ja bym dała taką ósemkę mocną. Dobrze. No dobra, teraz przechodzimy do ostatniej sieciówki, którą jest H&M. I mhm. zdecydowałam się na takie prześwitujące kwiatuszki. W ogóle ta bluzka okay. była na, na promocji. Ta siateczka. siateczka. tak. To mega prześwituje. Nie wiedziałam, że aż tak, ale stwierdziłam, że kurczę, zaszalejemy. Była to tania propozycja, bo nie wiem, kosztowała chyba 30 zł na czynia albo 40. Wow, wow. Także co? Może od razu lecimy. Dobra. Tak. Ech, jest to ech, I to bardzo. Nie wiem jaki stanik byłby najlepszy pod to, bo właśnie jest cielisty i wygląda jakby była bez y, stanika. No właśnie, trochę się tak niekomfortowo czuję. W sensie, wiecie, teraz jakby mówię wam... Prost, tak, że mam tutaj wysonarz beżowy. Ale mm -hmm. jakbym wyszła na ulicę, to czułabym się jakby tego mm. nie miała żadnego. Tak, no, różnie mogliby to No. U mnie ten czarny się odznacza, ale wydaje mi się, że... Tak wygląda nie brosko. Nie wygląda to jakoś źle. Ogólnie ta bluzka mi się podoba, natomiast jest bardzo sztuczna. Bałam się wyjść, wyjźli na przykład w lato na słońce, bo mm. różne mogłyby być z tego efekty. Natomiast bardzo fajny jest ten rękawek. Bardzo mi się podoba, jak on wygląda. Tak, marszczenie jest bardzo ładne i nawet tutaj tak, mm -hmm. że na tak przez sam. Dobra, w ogóle u Ciebie u, widać tak tego maszczenia tutaj. Tak, u mnie nie ma, U a a mnie jest U mnie bardziej jest widoczne. Tak, może dlatego ja mam w boczku trochę. Chyba źle wody zapięłam. Ale jak tak patrzę, bo ty masz czarne wiosoność i czarne spodnie, to mam wrażenie, że, że, że u ciebie to jakoś tak się fajnie łączy, a u mnie jakoś to mocniej przyśwituje. Tak patrzę na siebie. I... No prześwituje. No, ciekawa propozycja. Ciekawa, no, spodna Kurczę, nie wiem nawet jak to ocenić hmm 6, bo bym się nie odważyła pewnie w tym wejść, bo jednak prześpikujemy mm -hmm. natomiast bardzo mi się podoba no to ja daję piąteczkę, bo jest ładne, ale niepraktyczne. Mm -hmm. Pół na pół. No i została nam ostatnia propozycja w takim pięknym kolorze niebieskim. To jest Twoja, to jest Dziękuję. moja. I tutaj ma takie wycięcie i też jest na jeden rękaw. Nie wiem do końca jak ona się w takim czuła, no, ale po prostu tak mi się spodobała na stronie. Ja jestem ciekawa gdzie będzie się ona skończyło to wycięcie. Mm -hmm. Bo to też może być tutaj różnie. Zobaczymy, także lecimy od razu. Ciekawe, ale nie, ogólnie pierwsze zaskoczenie bardzo pozytywne, dlatego że bardzo dobrze się tutaj układa, chociaż u Ciebie trochę jest złożone. U tak. Powinnaś mieć chyba eskę. Okay. Kolor jest piękny, wycięcie jest tak najbardziej ok, jest śmieszne, bo tutaj jest tak letnio, a to jest tak zimowo. Tak, no właśnie, to też jest takie y, dziwne uczucie dla mnie, bo tutaj po tej stronie jest mi tak przewiewnie, na chwilę obecną idealnie, bo w tym pokoju jest dosyć ciepło przez lampy, a po tej stronie jest mi gorąco. I tak, mam... to prawda, natomiast no... Jak na zaskoczenie, wiadomo, że to w duży rozmiar, dlatego tutaj ta postawa powinna być naziągnięta. Ale jak najbardziej to jest fajna też propozycja. I do małego biustu, I do dużego, bo u Ciebie też wygląda to bardzo ładnie. Tak, wszystko się idealnie ukryło, więc nawet nie dać stanika. Ale tak na tym samym poziomie, jak tutaj wszystko mamy. Nawet nie jest tutaj jakby tego stanika w sumie, gdzie ja mam dobre ramion. Jaką dajesz ocenę? Muszę się zastanowić. Nie, no podoba mi się to. Myślę, że dałabym taką dziewiąteczkę. Ja też pomyślałam o dziewiątce, bo naprawdę kolor, jakby ma tutaj to, jak to trzyma, jak się układa. bardzo tak, super. super się układa. Warto zwrócić na nią uwagę. Także to by było wszystko. U Basi jest druga część z tymi fajnymi <grym> Tak. Wpadajcie zobaczyć. Proponujcie nam w komentarzach, co chcecie jeszcze zobaczyć, jakie inne propozycje mamy Wam przedstawić, czy mają być jakieś części garderowe, czy może jakieś konkretne sklepy. Wpadajcie też na Instagrama Basi, no i oczywiście mojego, żeby być z nami na bieżąco. Zasubskrybujcie kanał. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia! Yeah, e